To jest z tej strony Kamildek, dzisiaj ze mną Vampix.
Siema.
I dzisiaj będziemy szukać takich markerów, jak tutaj właśnie jest taki pierwszy. Już go zdobyłem oczywiście. A Vampix, ty chyba grałeś w tą grę, czy jeszcze nie?
Ja gram pierwszy raz w nią.
No to dobra, no to szukamy. No to może zacznijmy od...
No.
Tutaj coś jest. Co tu jest? Da się tu... Nie, nie ma nic za obrazem. Myślałem, wiadomo. Dobra, no to chodźmy.
To jakiś domek. O, tu jest coś.
O, tu jest. No jest, jest. Dobra, to jest pierwszy i to jest pszczółka. <laughs> Dobra, no to mamy już drugi. Drugi mamy, nieźle.
150.
Tutaj może coś jest. O, tak jak myślałem, jest kolejny.
Zombie.
Proszę, zombie. No jest zombie marker, dokładnie. Dobra, no to chodźmy jeszcze tu. Czekaj, a to jest marker? Nie, to nie jest marker. Aha, też jest, dobra, jest, jest.
Jest marker.
Dobra, no to chodź tu, chodź tu. O, jakaś babka. Dobra, tutaj.
Tu jest.
Aha. O, też jest. Chodź tu.
Tu też był. Gdzie ty jesteś?
Dobra, zaraz tylko... Czekaj, jak ja mam to wziąć? O, jest, mam.
Jest.
White marker.
O, da się.
O, tepło mnie. O Jezu, ale muzyczka, czekajcie. Aha. Straszna muzyczka taka. Vampix, gdzie jesteś?
No ja w ściekach jestem.
Co?
W ściekach jestem.
Aha, to gdzieś indziej niż ja.
Dwa markery zdobyłem.
To nieźle. Szkoda, że się rozdzieliliśmy.
Jest.
Dobra, no to szukamy. Tutaj jest jakaś kapsuła. To nie jest kosmos, nie no. Co to jest? Jakaś... Aha, co to jest? Y równa się 2. Trochę sus. Dobra, szukamy. Może tutaj coś jest ten? Nie, to nie jest. Dobra. No to dalej idziemy, dalej. Jak tam ci idzie?
No ja nie wiem. Jestem przy domku.
O, jestem. Co tu jest? Tu jest jakaś... No, o, jest jakiś chyba... Tylko jak tam wejść? Dobra, może tą stroną. Chyba tak. Ciekawa gierka, macie link w opisie. Jeśli nie zapomnę, to w komentarzach się przypomnieć. Dobra, no to idziemy tutaj. Tutaj jakiś... Aha, no to wiadomo. Ja chyba się ten... O, dobra, mam. Jest. Dobra, zobaczmy, jakie mamy już markery. Aha, to nie tu. To tu było. Tak, tu. Już mamy parę, no jak na razie jest ich parę. Dobra. Tutaj była pszczółka, tu już byliśmy. Dobra, dalej.
Ten dywan.
<laughs> O, i ta moja ulubiona karta. Dobra. O, tu też jest, no karpet, karpet. Karpet, tu też jest dwa.
Coś jest w ognisku chyba.
Fish bowl, nieźle.
Tu do ogniska chodź.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Na ognisku tutaj jesteśmy.
O tu, chodź, chodź.
Chodź tu, chodź tu.
Aha, jeszcze. To nieźle.
Ta, tutaj.
Aha, no. O. O, jak fajnie, o, jak miło.
A to co?
Co?
Co to?
Tu coś nie ma, tu nic chyba. Dobra, nieważne. Jak coś, to będziemy się...
Jestem.
Co? Co tam jest?
Musisz potem.
No. O, jestem, no. Ej, aha, te... Parkour. Dobra. Jestem słaby widzę w parkury, więc nie śmiejcie się. O, dobra, jestem. Mamy Phoenix, marker. Gdzie to było? Tu. Już idę. Kurde.
Ja nie wiem, ja na dole.
Ty masz respekt, nie?
Ej, nie da się tam wejść.
Dobra. Już jak się nie da, co się nie da?
Tam się nie da przeskoczyć dalej.
Dobra. No i halo. Nie, no dobra. Chodź, idziemy gdzieś indziej. Do tej jaskini teraz. Tam u góry jest coś, nie?
Dobra.
To zaraz pójdziemy. Pierw chodź tu. Aha. Dobra, co tu się dzieje?
Nie wiem, mam jakiś marker.
Marker? Super. Krystal. Nieźle. Dobra, jest tu chyba gdzieś jeszcze coś. Albo nie. Albo nie ma.
Chyba nie ma.
Dobra. Tutaj chyba już nic.
Ej, co to za gwiazdkę kliknąłem?
Co?
Ej, bo to jakąś gwiazdkę klikam.
Jaką gwiazdkę?
Nie wiem.
Okej, dobra, jak nie wiesz, to... Marker? Marker, jest. Ja się rozpędzam, nie?
A tutaj też? O, tutaj też.
Tutaj chyba też... No jest. Super, to jest Maron. Nieźle, na serio. Dobrze nam idzie.
Ale tu już nie ma chyba.
Dobra.
Tu jest właśnie jakiś guzik, patrz, tu.
Aha, no to może to... Czekaj. Dobra, aha, no jest jakaś gwiazdka. Dobra, chodź, idziemy. Idziemy szukać kolejnych i... Czekaj, ile już masz? Bo ja mam 16. Chodź jeszcze tu, bo tu coś było u góry.
15.
Tylko jakby tam... A da się chyba wejść.
To niebieski?
Ten niebieski też chyba. Tak?
Ej, nie mogę.
Nie mogę, no to znaczy, że jest tylko taki... Tylko jakby tam wejść.
Tam na górze są 3 markery.
No właśnie, ale jakby tam wejść. <gasps> O, jest.
Ej, jak?
Nie wiem, nie pytaj. Dobra, jestem. Aha. No jest. Triple marker. To jest chyba jakiś rare. Tak mi się wydaje, bo...
To możesz sprawdzić, jaka to rzadkość.
Czekajcie. Właśnie szukam. No on jest... Nie, też jest easy. A miałam nadzieję. No, dobra, chodź na ten...
Mamy jeden hard, ten Feniks.
Aha, no przecież.
To jest jeden tylko hard, jedyny.
Czekaj, tu coś jest. O, jest.
Cjan, nieźle, no fajnie, no.
Ej, co jest?
Co?
Wszedłem w piramidę i zniknąłem.
Aha. Dobra, a coś tu jest na tej wieży? No serio? Nic nie ma? No to słabo. O, tu coś jest. Tu coś musi być.
Zginąłem.
O, jest. To słabo, że zginąłeś. Jakby tu wejść?
No bo tutaj coś jest na tej piramidzie.
Co?
Gdzie jesteś? Jestem przed piramidą.
Gdzie? Jak? Aha, dobra, jesteś.
Zobacz, o, tutaj.
Tu masz jeszcze parę tych, weź se. Tam u góry chyba nic nie ma. Ale jak ten typ tu wlazł?
Ale chodź.
Co jest? Aha, można było od razu. O, to, aha, to jest bacon, to jest chyba... Jak on... Ale to jest IQ i ciężkie mega. Trzeba tak na speeda... Jak to oni robią? Halo, to nie jest możliwe. Vampix, ożyj. Bo będzie... O! <gasps> Prawie. Nie, no to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Vampix ma chyba ZW. O, dobra, nie. To będzie na pewno potem. Tu coś jest z tyłu. Dobra, czekamy na Vampixa, widzowie. Oczekujemy. Co to jest za marker? Widzieliście to, co ja? Patrzcie na to. Nie, no to jest najlepsze, co zdobyłem dzisiaj, widzowie. Najpiękniejszy, po prostu super, nie? Dobra, ja, nie, no ja muszę tam być, bo... Vampix mówi, że się coś nie da zrobić, ale no nie, no chyba się nie da. Albo ja jestem jakiś zgred. Co? Ja w ogóle teraz znalazłem jakiś bal marker, tak? Dobra.
O, tutaj chodź, tu chodź, bo ja coś znalazłem.
Znaczy, gdzie coś znalazłeś? Pokaż.
Patrz, jak idziesz tutaj na tą piramidę jest.
No. Za tym? Za piramidą coś jest?
Nie, wejdź na tą piramidę wyżej, wyżej, wyżej. Ej, to jak ja poszedłem? Czekaj. Tutaj coś było. Wchodziłem na piramidę i nagle stało.
Okej. Dobra, nieważne. O, czekaj, tu jest coś. Aha, no przecież.
Co to jest?
Właśnie. Dobra, chodź tu, strzałka na...
Ja
Aha, to nieźle, nieźle, nieźle. Ech.
Trzeba do żółtego.
No nie da się do żółtego. Aha, aha, ej to...
Musisz tak?
Co jest? Ale to jest piękne, a to jest dopracowane. Uda się, uda się. Ajajaj, prawie. Ej, to jest mega fajne.
Nie, nie udało się.
Pierw trzeba, teraz na początku nieważne gdzie. Nie no, znaczy... Ej, to jest ciężkie.
Udało... Nie, tak blisko było.
Ja cały czas jestem blisko. Co jest, ale go wywaliłem.
Dałem.
Co? Aha, bo jak się podskoczy, to jest koniec, no przecież.
Tak? Ej, nie zauważyłem.
Ja w ogóle przez przypadek, bo ja tak chciałam ten... <gasps> Prawie! Ajajaj, to jest możliwe? No to będzie na pewno...
Patrz!
O, udało ci się!
Polka dot marker.
Ej, zbugowałem się. Ej, udało ci się?
Siema. Tak.
To zazdro. <gasps> Jestem... Ajajaj, dobra, kibicuj mi, please. Bo ja nie dam rady bez twojej mocy. Uda się?
Dawaj, Kamildek.
No dobra, chyba się nie uda. Ale...
A mi się znowu. O, znowu.
No jak ci się udało, to chyba mi też się uda. Dobra, dobra.
Multiemu też się.
Jest! Jezu, ała, moje oczy. Co?
Idę do was.
Dobra.
O, nie dałem rady.
Dobra, czekaj, już wracam. Dobra, to będzie chyba tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie oczywiście kolejny taki odcinek z tej gry z Vampixem, no to komentarz i like. Także ze mną był Vampix, wbijajcie tam kto chce. No i pozdrawiam i to tyle i siema.